Reduktor Marecki też zapina. No a się który pakiet ma wykupiony, kurwa.
Tak?
No.
Subskrypcja na ten, na reduktor jest kupiona czy nie?
Kurwa, czy tak kupiłem pakiet?
Marecki wykupiłeś subskrypcję na reduktor, czy może trzeba płacić teraz?
Dyktuję mu właśnie numer karty płatniczej.
Dobrze, że zasięg jest. Asfaltem to nuda.
Mój tędy se wrócimy. Ja mówię, nie no, tędy z górki to będzie, wiesz, pod górkę jest fajniej.
Fajniej.
No trochę trudno, to nie jest trudna trasa, no mówmy się, kurwa, tak?
No nie, nie.
W porównaniu, wiesz.
No prusakiem bym to obleciał, no.
No, ale w porównaniu z Ukrainą, no to mówmy się, to jest, no co tu kurwa ciężkiego. No i w zimie mi tu zaczyna tańczyć samochód, nie?
W zimie to trochę mogło być nerwowo.
A i wiesz. No i powiem ci tak, no nie, mówię ci, czułem dyskomfort, nie?
No, zsuwasz się w przepaść 300 metrów, no to można poczuć delikatny dyskomfort.
Wiesz, tu przynajmniej widzisz te, no, a tam było wtedy nic, one same patyki, nie?
Korony drzew.
I powiem ci, tam widać dół wszystko i to jest takie, jak jest teraz, to jest, wiesz, kasa,
A co to, żeście już limit reduktora wyczerpali? Trzeba doładować konto?
Było bezpłatne 10 minut.
<laughs> promocja.
Towarzystwo Przyjaźni Polsko-Albańskiej znowu ma problem do rozwiązania. Podpinamy sprzęta? Hi guys. No i to jest maszyna. Poważna. Ale to co, na popych nie pójdzie?
Plus.
Podpinaj, Marek. Dobra, naprawiony. Coś jeszcze?
50 euro się należy.
Dużo rzeczy jeszcze jest do naprawienia w Albanii, ale wszystko to jakoś do końca tygodnia naprawimy. Teraz startujesz? Marecki, na samym szczycie jest do naprawy kruszarka do betonu. Dasz radę?
Może paliwa nie ma?
Nie, ale wiesz co, jak będzie słaby akumulator całkiem, to nie pojedzie nawet, jak odpali na kablach.
Chodźcie, kurwa, nalejemy mu. Szafa.
No bo jak nie będzie miał prądu, świeca z tego ma?
Dlaczego? A on nie ma tu tego?
Jak akumulator ma, a jak jest słaby całkiem, to <clears throat> jak jest całkiem padnięty, to nie pojedzie.
Chodźcie, nalejemy mu wody i wyślemy na dół.
Do tyłu.
Musi mieć na świecach prąd, benzyna, na pewno.
Tak? A, ale jak ma alternator, to powinien?
Ale nie doładuje właśnie, tak.
Marecki, może mu puru dolejemy do tego, do baku.
Nalejmy mu wody z płynem i wyślijmy na dół.
Ty, może płynem do jeszcze zacząć go naprawić.
Za godzinę. <laughs> Za godzinę.
Kurnia, już blisko było.
Chyba że mu akumulator pożyczymy, jak ktoś ma dwa. Co ma auto?
My mamy akurat wyjątkowo dzisiaj jeden.
Aha, ja też mam jeden.
Nie? Ale lepsza jest niż tamta dobra.
Szef kuchni poleca kanapka <clears throat> z szynką. A ty co bierzesz, pastecik?
Nie, szynka.
Szynka. Szef kuchni poleca kacze żołądki dzisiaj. Przysmak oliwki. Potem ozory cielęce wejdą.
To jak to się...
Marecki robi golonkę w piwie.
Nie no, steka robię.
Wczorajszego steka to mi Stasiu wypomina cały czas.
O, ja wiem, czy to był dobry pomysł.
Spokojnie, spokojnie.
Musiałem sobie pomóc z hamulcem.
Nie, powiem ci, że naprawdę fajna trasa. Dobrze, pogodę mamy ładną, bo jakby był śnieg, to by nie było tak miło. Tak mi się wydaje przynajmniej. Stopień zaawansowania 0, nie?
To jakbyś stanął tu przy... No, powiem ci. <laughs> Weź tak szafunia. Nie chciałbym się zwalić. <laughs>
Będę się starał, Przemysław. To jest 400 metrów w dół po skałach.
Nie chciałbym nam na tej tabliczce wisieć, kurde, pamiątkowej.
Tak, jest trochę tabliczek pamiątkowych, że ktoś się zsunął. Faktycznie w niektórych momentach jest miejsca tylko tyle, żeby samochód przejechał. Już się nie da drzwi otworzyć, ani nogi wystawić, bo jest przepaść w dół. Marecki zgubił antenę, a my żeśmy ją dostali prosto w twarz.
Ale to co, gdzieś się przyczepiła?
Wisiała na drzewie i jadę i nagle wiesz, kurde.
Nie, wiesz co, bo ona
Tu wlazło.
gałązka weszła i gałązka w środku.
Chodź, to ci dam, mam zapasową. Z magnesem.
Na razie jest na kabelku, ja sobie to naprawię wieczorem.
Ta? Ale przygoda z anteną, wystraszyłem się. Bardzo elegancko. Kąpiemy się? Marecki, kąpiesz się? O, już skoczy.
Skakaj, dawaj.
Na banie, ładujesz, kurnia, tu w ten wir. Jakaś zielona ta woda, czy tu jest jakaś fabryka chemiczna? Czy jakaś petrochemia płocka barwi wodę na taki dziwny kolor? Zadowolony? Podoba ci Albania? Chciałbyś tu mieszkać?
Byłem raz, czy dwa.
Jest okej. No, to fajne było. B, B, B.
Zdjęcie, zdjęcie.
Nagle jak będziesz jechał, to się tą ręką, obok przejedziemy obok. I Marcka jak przejeżdża i my. Tu spadnie, kurwa. Nie.
B.
Ej, bo przejedziesz ją! Dziku!
Justyś, zrobisz nam zdjęcie, Justyś, z nimi?
Dają radę, przecież one tu mogą przejść za...
Ej, poczekaj, tam są maluchy, weź!
Wow, wow, wow.
Jako idą i... Jedno...
Kto ma owce, ten ma co chce.
<laughs> Dały radę. Trochę ubrudzone takie, nie? B. B. Dobra, starczy. Do domu. B. Dobra, dobra. Przejechaliśmy odcinek tą taką drogą, nazwijmy ją offroadową. No ale to jeszcze kilka lat temu też była taka droga offroadowa, ale już się zmieniła w drogę asfaltową, tak więc jakby ktoś tutaj chciał offroad sobie zrobić, to im szybciej, tym lepiej, bo przypuszczam, że za kilka lat cała ta droga, którą żeśmy dzisiaj jechali cały dzień, no bo już się teraz zachód słońca zrobił, a wyjechaliśmy, no nie wiem, koło 10, 11, no będzie asfaltem, no to asfaltem już jest mniejszy fan offroadowo, ale wtedy może więcej samochodów dotrzeć, nie?
Dacią Duster przyjedzie.
No wtedy Dacią Duster sobie przyjedzie, ciekawe, nie wiem, no czy wtedy, no może jest i fan, nie? Może w innych celach wtedy będzie bardziej. No bo tu już jest, można powiedzieć, europejska droga zrobiona. Co prawda kłopot z mijankami i innymi rzeczami mógłby być, ale no każdy samochód tu wiedzie, bez wątpienia. Tu sytuacja taka, że dzikie konie przychodzą. To chyba konie są.
Nie, tam był osiołek, a to był jakiś maluch.
Do śmietnika, bo pachnie. Sprawdzają, co tam można wyskubać.